Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym filmiku z cyklu naszych 5-minutówek. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Państwu, w jaki sposób wykonać analizę porządkowania liniowego z wykorzystaniem zestawu Plus. Przejdźmy do programu Statistica. Mam tutaj otwarty zbiór danych zawierających wyniki dziesięcioboju podczas Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Nasze zmienne zawierają wyniki uzyskane w następujących dyscyplinach sportowych. Bieg na 100 metrów, skok w dal, pchnięcie kulą, skok wzwyż, bieg na 400 metrów, bieg na 110 metrów przez płotki, rzut dyskiem, skok o tyczce, rzut oszczepem oraz bieg na 1500 metrów. W naszym przykładzie sprawdzimy, jak wyglądałaby klasyfikacja końcowa, gdyby medale przyznawano nie na podstawie specjalnego przelicznika punktowego, ale właśnie na podstawie analizy porządkowania liniowego. Tak jak zaznaczyłam we wstępie, będziemy korzystać z zestawu Plus. W związku z tym przejdźmy sobie na zakładkę Zestaw Plus, następnie przycisk Więcej i porządkowanie liniowe. W pojawiającym się oknie, jak to w każdej analizie w programie Statistica przystało, musimy wskazać zmienne, które będą brały udział w tworzeniu naszego rankingu. Klikam zatem przycisk Zmienne i pojawia mi się okno, w którym muszę wskazać zmienne w podziale na trzy grupy. W podziale na stymulanty, destymulanty bądź też nominanty. W związku z tym w pierwszej grupie zaznaczam zmienne skok w dal, pchnięcie kulą, skok wzwyż, a także rzut dyskiem, skok o tyczce i rzut oszczepem. W drugiej grupie, w grupie destymulant, zaznaczam bieg na 100 metrów, bieg na 400 metrów, bieg na 110 metrów przez płotki, bieg na 1500 metrów, a grupę nominanty zostawiam pustą. Klikam teraz OK. W kolejnym kroku musimy wskazać, jaką transformację chcemy wykorzystać w naszej analizie. Do wyboru mamy normalizację, standaryzację, rangowanie albo po prostu wykorzystanie danych surowych. Wybierzmy opcję pierwszą, opcję domyślną, czyli opcję normalizuj. W kolejnym kroku w naszej grupie metoda porządkowania musimy zdecydować, czy chcemy bazować na metodzie bezwzorcowej, czy też na metodzie wzorcowej. Wybierzmy klasycznie metodę bezwzorcową i jako metodę agregacji wybierzmy sobie średnią arytmetyczną. Jak Państwo widzicie, w tym miejscu do wyboru mamy również średnią geometryczną bądź też średnią harmoniczną. Tak jak wspomniałam, zostawmy opcję średnia arytmetyczna.
Na górze w polu skala maksymalny wynik możemy określić, jaki powinien być maksymalny wynik możliwy do uzyskania przez naszego zawodnika. Wpiszmy tutaj wartość 100. Następnie przejdźmy do sekcji wyniki i zaznaczmy, co chcemy mieć w naszym arkuszu wynikowym. Zaznaczmy opcję wejścia, co oznacza, że w naszym arkuszu będą zmienne wejściowe, czyli dane surowe. Zaznaczmy również zmienne po transformacji oraz inne dodatkowe zmienne, które nie zostały uwzględnione w naszej analizie, czyli na przykład zmienna kraj. Jeżeli wszystkie opcje są już zaznaczone tak jak chcemy, klikam przycisk Raport, gdzie otrzymuję skoroszyt wynikami, gdzie jak Państwo widzicie, na samym początku mamy nasze dane surowe, następnie mamy odpowiednio przekształcone zmienne. Przedrostek S oznacza, że dana zmienna jest stymulantą, a przedrostek D oznacza, że jest to destymulanta. Na samym końcu mamy ostateczny wynik punktowy i zmienną, która określa nam, jakie było miejsce uzyskane przez danego zawodnika, gdyby brać pod uwagę właśnie wyniki porządkowania liniowego. Jak tutaj Państwo widzicie, może zmienię trochę układ, żeby było to dobrze widoczne. Czołówka, czyli pierwsze trzy miejsca nie uległy zmianie. Drobne przetasowania były na miejscach czwartym i piątym. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądałoby to u naszego zawodnika, u Pawła Wiesiołka, który zajął 12. miejsce. Natomiast gdybyśmy brali pod uwagę porządkowanie liniowe, to to miejsce byłoby o 2 oczka wyższe, czyli miejsce 10. Wyniki porządkowania liniowego mogą być również przedstawione za pomocą wykresu. W związku z tym ponownie przywołuję okno porządkowania liniowego i tym razem klikam przycisk wykres. Jest to wykres, który pokazuje nam, jak daleko byli od siebie zawodnicy, jakie duże były różnice punktowe. I tutaj na przykład widzimy, że zawodnik, który wygrał, miał zdecydowaną przewagę nad pozostałymi zawodnikami. Miejsca od drugiego do piątego były dosyć blisko siebie, później znowu była duża przerwa i kolejni zawodnicy.
Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani porządkowaniem liniowym bądź też innymi metodami wielowymiarowymi, zapraszamy Państwa na nasze szkolenia. Polecam Państwu kurs Statistica, kurs podstawowy, analizy wielowymiarowe oraz analiza danych ankietowych, zarówno kurs podstawowy, jak i kurs zaawansowany. Zachęcam do bezpłatnej rezerwacji miejsc poprzez formularz na naszej stronie internetowej. Linki do programu wspomnianych przeze mnie szkoleń znajdują się w opisie tego filmu. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, aby na bieżąco dostawać powiadomienia o nowo dodanych filmikach. Dziękuję Państwu i do usłyszenia.